Cudze chwalicie, swego nie znacie. To przysłowie idealnie opisuje dzisiejszy film. W dzisiejszym vlogu zobaczycie szlak na Połoninę Wetlińską w towarzystwie mojego sąsiada Sebastiana. Wędrówkę rozpoczęliśmy najprostszym szlakiem z Przełęczy Wyżniańskiej. Na szlaku przywitała nas bardzo słaba widoczność oraz poznaliśmy potęgę tutejszych wiatrów. Na szczycie Połoniny znajduje się schronisko PTTK zwane Chatką Puchatka. Jest to miejsce bardzo chętnie odwiedzane przez turystów. Po chwili odpoczynku w schronisku wybieramy się w dalszą wędrówkę. Wiatr znowu przybiera na sile. Po krótkim czasie docieramy do Osadzkiego Wierchu. Wiatr staje się tu jeszcze silniejszy, co właśnie widać na ujęciach.
Wracamy znowu w stronę schroniska. Szlak może nie jest wymagający, ale przysparza sporo problemów ze względu na panujące warunki atmosferyczne.